Pododdział baczność. Na prawo, patrz! Sztandar Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Jarocinie wprowadzić.
Szanowni Państwo, w imieniu prezesa Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych i własnym mam przyjemność serdecznie przywitać na powiatowych obchodach Dnia Strażaka naszych znamienitych gości. Witam serdecznie przedstawiciela Wielkopolskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, brygadiera Pawła Pola. Jest mi niezmiernie miło również przywitać przewodniczącego Komisji Budżetowej Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pana Jana Grzesika. Witam serdecznie. Witam starostę powiatu jarocińskiego, pana Bartosza Walczaka. Witam serdecznie. Witam przewodniczącego Rady Powiatu Jarocińskiego, pana Jana Szczerbania. Witam dowódcę 16. Batalionu Remontu Lotnisk, podpułkownika Andrzeja Galana. Witam również komendanta powiatowego Policji w Jarocinie, młodszego inspektora Krzysztofa Rzepczyka. Nazwani zostaliśmy rycerzami świętego Floriana, czyli osobami, które z pasją, zaangażowaniem, wyobraźnią pracują na rzecz drugiego człowieka. Realizujemy to piękne przesłanie Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Na co dzień dając przykład i świadectwo poświęcenia oraz służby dla ojczyzny. Nasza służba jest szczególnie najpiękniejsza wówczas, gdy kończy się uśmiechem i wdzięcznością tych, którym udało się pomóc w wyjątkowo trudnej sytuacji. Rok 2015 to czas również na kolejny jubileusz, czyli dwudziestolecie powstania Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. W jego szeregach poza naszą komendą aktywnie działa 9 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. W minionym okresie swoją pracą i służbą potrafiliśmy wyrobić w społeczeństwie przekonanie, że umiemy udzielić niezbędnej pomocy wszystkim, którzy jej oczekują, niezależnie od rodzaju zagrożenia.
Za chwilę będziemy świadkami wręczenia odznaczeń i nominacji na wyższe stopnie służbowe. Już teraz w imieniu prezesa Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych i własnym serdecznie gratuluję wyróżnionym, nagrodzonym i awansowanym strażakom. Dziękuję druhom ochotnikom, koleżankom i kolegom za trud i poświęcenie, jakie towarzyszą naszej strażackiej misji. Dziękuję wszystkim, którzy na co dzień wspierają ochotnicze straże pożarne i pomagają strażakom rozwiązać ich problemy. W codziennej służbie zawsze pomoc okazywała Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej, za co składam panu naczelnikowi serdecznie podziękowanie. Dziękuję również panu staroście, panom burmistrzom, wójtom naszego powiatu za dobrą realizację ustawowego obowiązku, jakim jest ochrona przeciwpożarowa powiatu i gminy, a także za podejmowanie właśnie własnych inicjatyw na rzecz poprawy tego bezpieczeństwa.
W imieniu Wielkopolskiego Komendanta Wojewódzkiego chciałbym właśnie dzisiaj, w dniu waszego święta, złożyć wam najlepsze życzenia i podziękowania w imieniu generała Mendelaka za wasze poświęcenie, trud i zaangażowanie w pracy na rzecz ratowania zagrożonego życia i mienia ziemi jarocińskiej, stanowiącej wkład w cały system ratowniczo-gaśniczy naszej ojczyzny.
Życzę wam, żeby zdrowie wam służyło, żeby święty Florian miał was w opiece, zarówno w służbie, jak i w życiu osobistym. Życzę wam dalszego rozwoju, zarówno od strony technicznej, jak i sprawności, bo od tego nieraz zależy uratowanie mienia, uratowanie życia.
Chciałbym Wam podziękować w imieniu moim, w imieniu przedstawicieli gmin z terenu naszego powiatu, w imieniu wszystkich mieszkańców za Waszą służbę, która płynie prosto z serca, w którą wkładacie tyle zaangażowania, trudu, wysiłku i poświęcenia. I odzwierciedla się to w tym, że strażak jako zawód jest zawodem z największym zaufaniem społecznym. Większość społeczeństwa, praktycznie 100% ludzi, bezwzględnie Wam ufa i ma dla Waszej pracy, dla Waszego profesjonalizmu i bezpieczeństwa, które zapewniacie, pełne zaufanie.
Z okazji obchodów Dnia Strażaka w imieniu Jarocińskich Służb Mundurowych oraz dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 na ręce pana komendanta składamy serdeczne życzenia i gratulacje. Wyrażamy wielkie uznanie dla wszystkich jarocińskich strażaków za wysoki profesjonalizm, zaangażowanie i odpowiedzialną oraz ofiarną służbę, jak również realizację codziennych, jakże ważnych zadań.
Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicza Straż Pożarna to jedna wielka rodzina. Społeczeństwo widzi nas tylko podczas akcji ratowniczo-gaśniczych. Ja chciałem Wam dzisiaj podziękować za to, co robimy w komendach, w remizach, za te setki godzin szkoleń, ćwiczeń, które potem owocują w tych akcjach ratowniczo-gaśniczych. Bardzo dziękuję. Dziękuję za to zaangażowanie, za pomoc, za to, że potrafimy zaszczepić w młodych ludziach także tą pasję pożarnictwa.
Panie komendancie, druhny, druhowie, zaproszeni goście. Na wstępie chciałem podziękować za zaproszenie, a zawsze to zaproszenie jest serdecznie Bóg zapłać wam. Gratuluję awansów i odznaczeń, wyróżnień. Gratuluję wam. Wiem, że zasługujecie na to, bo słusznie, że cieszycie się w społeczeństwie takim ogromnym zaufaniem. Gratuluję tego też.